To nieprawda, że faceci mogą programować tylko, bo mają taki mózg stworzony do tego, tylko dziewczyny same też wnoszą coś do tego programowania, nowe pomysły, no, tworzą inne aplikacje niż faceci.
Otrzymałyśmy ponad sto pięćdziesiąt zgłoszeń i wybrałyśmy pięćdziesiąt uczestniczek. Zwracałyśmy głównie uwagę na ich znajomość programowania po to, aby stworzyć podobne liczebnie grupy o trzech poziomach zaawansowania.
Bardzo dużo się teraz o tym mówi ogólnie w środowisku i myślę, że może w jakiś sposób mogło, może to wpłynąć, prawda, na moją przyszłość, jeżeli nauczę się tego.
Jak dla mnie to jest taka odmiana, bo cały czas pracuję z mężczyznami. Podoba mi się bardzo, jest fajnie, jest wesoła atmosfera, prowadzący są fajni.
Moja grupa nazywa się Cytryny. <laughs>
Wiśnia, wiśnia.
Mieliśmy siedemnastu trenerów, którzy dzielnie pomagali naszym uczestniczkom, a także nie zawiedli nas podczas całej organizacji Rails Girls.
Rails Girls są świetne, żeby zainspirować dziewczyny. Muszą same wyszukiwać też te, robić te podstawowe tutoriale, coś tam wyszukiwać sobie jakąś wiedzę, żeby dziewczyny wiedziały, że po prostu muszą zacząć.
Jeśli chodzi o dzień jutrzejszy, to oczekuję, że jakby mm, nauczę się tych mm, w pewnym sensie podstaw.
Troszeczkę już głębiej wejścia w y, strukturę języka, no i zrobienia już czegoś praktycznie.
Po wydarzeniu dostałyśmy bardzo dużo maili z zapytaniem o kolejne warsztaty i mamy nadzieję, że uczestniczki pomogą nam je zorganizować.
Dziękujemy i zapraszamy na kolejne Rails Girls.